Szczęść Boże, kochani, witam Was serdecznie. Witam Was w ten piękny dzień. Dzisiaj jest Niedziela Palmowa. Jestem niedaleko koło mojego domu. Tutaj są piękne tereny, są lasy. I lubię tutaj też przychodzić, podjechać właśnie, czy nagrać jakiś fragment słowa, które dotyka mojego serca, właśnie dla Was. Jestem już po Eucharystii, oczywiście tej duchowej. I dzisiaj Bóg w tej pięknej, długiej Ewangelii dotknął mojego serca fragmentem o żalu doskonałym. O tym, co ostatnio w którymś filmiku wspominałem, o żalu doskonałym, niedoskonałym, do czego zachęcałem. I dzisiaj chciałbym powrócić do tego, bo Ewangelia właśnie nam nakreśla, a głównie chodzi o dobrego łotra. Ale najpierw przeczytajmy właśnie fragment Ewangelii. Jest Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 23, od wersu 39 do 43. Posłuchajcie. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi karcąc go rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Zobaczcie, było dwóch łotrów obok Pana Jezusa ukrzyżowanych. Jeden mu urągał, drugi go napominał i wzbudził w swoim sercu taką tęsknotę, taką wielki żal, dostał łaskę, bo Bóg wejrzał na jego serce. Bóg przyszedł z łaską miłosierdzia i Pan Jezus poznał, co się dzieje w jego sercu, że bardzo żałuje i prosił Jezusa o to, żeby wspomniał jeszcze. Jezus mu powiedział: dzisiaj będziesz ze mną w raju. Wierzymy, że był to ten właśnie pierwszy święty, który trafił właśnie do nieba. Kochani, Katechizm Kościoła Katolickiego w punkcie 982 mówi nam: nie ma takiej winy, nawet najcięższej, której nie mógłby odpuścić Kościół Święty. Nie ma nikogo tak niegodziwego i winnego, kto nie powinien być pewny przebaczenia, jeśli tylko jego żal jest szczery. Chrystus, który umarł za wszystkich ludzi, pragnie, by w jego Kościele bramy przebaczenia były zawsze otwarte dla każdego, kto odwraca się od grzechu. Zobaczcie, jakie piękne i mocne słowa, że bez względu na to, jaki popełniliśmy grzech, Bóg ciągle czeka z otwartymi ramionami dla nas, z wielkim miłosierdziem. I póki tutaj żyjemy na tej ziemi, mamy ciągle szansę i nieustannie, aby doświadczyć Jego miłości i Jego miłosierdzia.
Klamka tych drzwi jest po naszej stronie. Myślę, że dobry łotr, bo o nim dzisiaj mówimy, dostał łaskę wielkiej miłości do Boga i tego żalu i dlatego właśnie wzbudził na krzyżu w godzinie śmierci żal doskonały, który odpuścił jego grzechy. Bóg odpuścił jego grzechy przez to, co dokonało się w jego sercu, tą łaską. Biskup w rozporządzeniach ostatnich właśnie napisał między innymi i zachęcił do tego, żeby wzbudzić żal doskonały. Ja tylko przypomnę treść. Jest to punkt katechizmu Kościoła katolickiego 1452. Gdy żal wypływa z miłości do Boga, miłowanego nade wszystko, jest nazywany żalem doskonałym lub żalem z miłości, contritio. Taki żal odpuszcza grzechy powszednie. Przynosi on także przebaczenie grzechów śmiertelnych. Jeśli zawiera mocne postanowienie przystąpienia do spowiedzi sakramentalnej, gdy tylko będzie to możliwe. Więc, kochani, zachęcam wszystkich przed Triduum Paschalnym, żeby wzbudzać sobie w swoich sercach żal doskonały, a tych, co mogą, żeby właśnie przystąpić do sakramentu spowiedzi świętej. Pozdrawiam Was serdecznie z tego pięknego miejsca, w tą piękną niedzielę palmową, w której zachęcam do radości, do miłości w rodzinach, do modlitwy osobistej, do rozważania Słowa Bożego. Pozdrawiam Was, błogosławię. Cześć.